Czołem!
Czołem! W dzisiejszym odcinku będziemy mówić o naszych wrażeniach z filmu Niezaplanowane. Czy nam się podobał, co nam się w nim nie podobało, czy uważamy, że jest to film, który jest wart obejrzenia, czy może nie. To wszystko dzisiaj. Zapraszamy, zostańcie z nami. I na wstępie zaznaczymy, że wypisaliśmy bardzo wiele plusów i minusów do tego filmu, ale nie wszystkie przedstawimy, bo nie chcemy zdradzać za bardzo fabuły. Choć fabuła jest dosyć prosta już, i już na podstawie traileru można stwierdzić, o co chodzi. Jest tam kobieta, która pracowała w klinice, która dokonuje aborcji i ona po pewnym doświadczeniu stwierdza, że z tej pracy rezygnuje. I oto mniej więcej to jest taki zarys w sumie całego filmu, nic tam za dużo więcej się nie dzieje. A teraz e, zaczniemy od plusów. I pierwszym plusem, który mi się bardzo spodobał, było to, że jest tam Bóg. Jest przedstawiony Bóg jako ktoś, kto kocha i który przebacza. Bóg, który kocha i który przebacza, co jest bardzo dobre, że jest taki obraz Boga w tym filmie. Choć rzeczywiście jest to takie marginalne, ten film raczej nie ma na celu ewangelizacji, głównym celem jest przedstawienie aborcji, a nie ewangelizacja, ale jest tam przedstawiony Bóg. Kolejną rzeczą, która mi się podobała jako katolika, było to, że było, był nacisk na skuteczność modlitwy. Było pokazane, że modlitwa jest skuteczna, bo wielu osób z nas zapomina o tym, że modlitwa to nie jest modlitwa dla samej modlitwy, że Bóg wysłuchuje naszych prośb, że warto się modlić. I tam ta siła modlitwy jest bardzo ładnie przedstawiona.
Kolejnym plusem jest przedstawienie, że obrońcy życia są przeciwnikami zdjęć z aborcji, właściwie atakowania tymi zdjęciami, tymi, tymi obrazami innych. I to na pewno jest wielkim plusem.
Tak, tak, a dokładniej. Bardzo ładnie jest tam pokazane, jakie błędy popełniają obrońcy życia, te ruchy pro-life, niektóre z tych ruchów. Gdyż w pewnym momencie główna bohaterka mówi do jej kobiety, która działa w jakimś ruchu pro-life, że zdjęcia martwych dzieci i przebieranie się za śmierć wcale nie pomagają tym kobietom. I rzeczywiście moim zdaniem jest to prawda. I, w, i ta dziewczyna, z którą rozmawiała, ona odpowiedziała, że tak, że, on, że ona jest z takiego ruchu, że oni tego nie robią, ale nie mogą zabronić tamtym stawać z tymi zdjęciami. Gdyż już kiedyś pisałam o tym na Instagramie, że mimo, że jesteśmy za życiem, jesteśmy katolikami, jesteśmy przeciwko aborcji, to ja jestem takim trochę przeciwnikiem niektórych ruchów pro-life, właśnie tych, którzy pikietują przed szpitalami ze zdjęciami martwych dzieci, ze zdjęciami zwłok. Dlaczego? Bo moim zdaniem tym kobietom, które przychodzą dokonać aborcji, potrzeba przede wszystkim miłości. I to miłości Boga, nie miłości człowieka, gdyż często są bardzo zagubione. To też w tym filmie jest przedstawione, że są zagubione, są zostawione często same sobie.
przerażone tą całą sytuacją. I to, czego najbardziej potrzebują, to miłość Boga. I kiedyś jak wychodziłam z któregoś szpitalu, jeszcze z Jóź...
Szpitala?
Szpitala, <laughs> okej. Okay. Jeszcze z Józiem w brzuszku, to widziałam taki plakat i pomyślałam sobie wtedy, że znacznie bardziej moim zdaniem przemówiłby do takiej kobiety, która przychodzi do szpitala z myślą o, dokonaniu, o dokonaniu aborcji, plakat kobiety z dzieckiem z napisem, że Bóg, Bóg kocha. Kocha każdego człowieka, Bóg jest przy tobie i cię nie opuści. Nie opuści twojego dziecka. Pokazanie radości, szczęścia, miłości. I dla mnie bardziej pro-life jest na przykład kobieta, która ma konto na Instagramie, gdzie pokazuje swoje dziecko z zespołem Downa, drugie dziecko, które adoptowała i trzecie dziecko, które jest zdrowe i pokazuje, jak się raduje każdego dnia z obecności tych dzieci, ze swojego codziennego życia. Dla mnie to jest postawa pro-life. Natomiast e, zdjęcia e, martwych dzieci e, według mnie, może to tylko moje zdanie, nikogo nie przekonają do tego, żeby stanąć po stronie życia. Życie to miłość, to radość.
Może inaczej. Wzbudzenie lęku nie jest na pewno drogą, którą prowadzi Bóg. Więc dlatego my jesteśmy przeciwnikami szerzeniu takiego strachu.
Tak.
Strachu przed śmiercią.
Tak. I ja byłam bardzo zadowolona, że już na samym początku tego filmu jest pokazane, że właśnie to nie jest dobra droga i może otworzą się niektórym oczy, niektórym działaczom tego ruchu, którzy myślą, że właśnie strachem i szerzeniem terroru coś zmienią. Miłość jest w stanie tylko przemienić człowieka i to miłość Boga. I, i to jest ważne. Kolejną rzecz, którą wypisałam, to będzie to, że ładnie pokazali męża. Mąż tej dziewczyny, która jest główną bohaterką, jest przedstawiony bardzo dobrze jako osoba, która bardzo ją wspiera i biorąc pod uwagę, że jest to film na podstawie jej wspomnień, to duży plus dla niej, że tak ładnie e, mówi o swoim mężu, pisze o nim, e, że ten mąż rzeczywiście jest takim mężem wzorowym.
Mąż ją kocha i stara się ją kochać jak najbardziej bezwarunkowo. Nie stara się jej w żaden sposób namawiać do zmiany decyzji, tylko po prostu trwa przy niej i stara się ją kochać. Po prostu podchodzi do niej z miłością. I na pewno w tym filmie to wybrzmiewa. I to jest na pewno duży plus.
Tak, i coś nam się podobało. Ładna muzyka, ładni ludzie, ładni aktorzy i, w, i dobra gra aktorska. Tam nie było jakichś takich e, bardzo złych momentów. Jest film, dobrze się ogląda, jest ładny.
Kolejnym plusem jest to, że ci obrońcy życia, ci główni obrońcy życia, którzy są przedstawieni w filmie, podchodzą do tych kobiet, które dokonują aborcji, które są gdzieś tam działaczkami proaborcyjnymi Podchodzą z miłością. I to faktycznie widać, że podchodzą z miłością, starają się ich zrozumieć, starają się wyjść im naprzeciw i służyć pomocą.
Tak, są, tak, są tam tacy dwa, dwie osoby, para, które właśnie są tymi działaczami za życie i oni rzeczywiście nikogo nie krytykują, do każdego podchodzą z miłością, z szacunkiem i to jest bardzo ładnie pokazane.
I teraz przechodzimy do minusów.
I pierwszym minusem, naszym okiem katolików, minusem jest Halloween. Jest tam taki moment, że wszyscy ci, którzy się modlą pod tą kliniką, wszyscy ci działacze, w ogóle wszyscy, wszyscy spotykają się w takim kulminacyjnym punkcie na Halloween.
No, na obchodach Halloween.
Tak, tak. I jeszcze tam jest nawet taki tekst, że to jest takie super święto. E, Więc to jest minus <laughs> trochę. Trochę taka niekonsekwencja, że aborcja nie, Halloween tak, antykoncepcja tak, tylko aborcja jest zła. Trochę pomieszanie tych różnych praw i pod kątem właśnie nas, katolików, to no nie jest to film katolicki i tak naprawdę te normy etyczne, moralne są trochę pomieszane.
Kolejny minus to jest z pewnością, mógłbym powiedzieć tak, ten film na pewno nie jest dla dzieci.
Tak, minusem są drastyczne sceny i Janek nawet po obejrzeniu powiedział coś takiego, że on by nie chciał być zabrany na ten film, obejrzeć tego filmu jeszcze przed ślubem, <laughs> ponieważ bo wydawało mu się to dosyć drastyczne, więc być może nie jest to dobry film, żeby pójść na randkę z narzeczonym.
Prawdopodobnie bym wstąpił do zakonu. Z pewnością w naszej kulturze to raczej takie sceny się ukrywa. Raczej to są sceny intymne i nie powinny one mieć miejsca w filmie. Nie powinny być w ogóle pokazywane w filmie. A tutaj niestety krew się trochę lała. I niestety tak nie powinno być. Więc, więc moim, moim skromnym zdaniem nie jest to film dla dzieci. Przynajmniej ja bym na to nie chciał iść.
Tak, dużo jest krwi, dużo takiego, znaczy aborcja nie jest ładna, więc to jest też pokazane.
Aborcja nie jest ładna w ogóle, ale
To jest tam pokazane.
to bardziej jednak jakiś... Bardziej pokazali to w formie thrilleru. Przynajmniej jest, jest jeden taki wycinek filmu, który wolałbym po prostu pominąć.
Tak. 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 I
To będzie słychać.
tutaj Ania przeszkadza, ale dodam, że, że ktoś mógłby mieć na przykład wrażenie, że jest to trochę jednostronne, bo jest też moment, kiedy jedna osoba dokonuje aborcji farmakologicznej i mówi, że osiem tygodni miała bolesnych skurczy i krwawienia. Może tak być, może to jest jej doświadczenie, że taki długi okres czasu miała te skutki uboczne po, po tej aborcji farmakologicznej, ale pewnie w większości osób to tyle nie trwa, więc było to taki, tak pokazane, specjalnie pokazane te momenty, które są bardzo trudne i bardzo takie ekstremalne, jeśli chodzi o aborcję.
Żeby odstraszyć ludzi prawdopodobnie, ale nam to nie...
Tak.
Nie przypadło do gustu.
Tak. Minusem moim zdaniem też jest to, że nie pokazali Boga jako tego, kto jest w stanie uleczyć każde zranienie. I pokazali, jest nacisk na to, że po aborcji kobieta do końca życia będzie pamiętać o swoim dziecku, będzie pamiętać, ale nie zaznaczyli tego, że Bóg uzdrowi jej rany, że, to, że Bóg jest w stanie uzdrowić każde serce, nawet to zranione. Dobrze, że jest powiedziane o przebaczeniu, że Bóg każdemu jest w stanie przebaczyć. Ale jest też w stanie każdego uzdrowić z traumy, którą, którą ta osoba przeżyła. I co moim jest takim też większym zarzutem jest to, że nie pokazali tego błogosławieństwa. Mało dali nacisk na błogosławieństwo związane z macierzyństwem, na tą dobrą stronę, gdzie jest miłość, gdzie jest dobro, gdzie jest radość. Był to film dookoła aborcji, główny, to był główny temat e, tego filmu. Mało było o macierzyństwie, co moim zdaniem dobre by było, żeby z drugiej strony pokazać miłość, macierzyństwo, e, coś dobrego, jeżeli rzeczywiście celem tego filmu było odciąganie ludzi od aborcji, to powinni też pokazać tą dobrą stronę. Tam też jest taki tekst, że ktoś mówi do kobiety, która decyduje się na aborcję, że, że będzie przy niej, że będzie ją wspierać. I nie było pokazane, w jaki sposób ona chce wspierać tą kobietę, jak działają te ruchy, które tam są pokazane, w jaki sposób tę kobietę wspierają w tej sytuacji, w której ona się znalazła. Nie rozwinęli tego wątku. Co, co dla nas, pomyśleliśmy sobie, ile kobiet ona ma zamiar wspierać, jako ona jedna.
I w jaki sposób?
Tak, i w jaki sposób, i, i czy rzeczywiście nie są to puste słowa. I to nam przyszło do głowy, kiedy to oglądaliśmy.
Bo niestety często spotykamy się z pustymi słowami, które później tak naprawdę nijak się mają do rzeczywistości. Więc w tym filmie faktycznie tego zabrakło, tego pokazania, jak można służyć pomocą, jak ten ruch pro-life wychodzi naprzeciw. Właściwie ruch pro-life tak, ale ta główna aktorka, ten, ta główna bohaterka niestety już tego nie pokazała.
E, I nie wiem, czy coś jeszcze chcieliśmy poruszyć. I to tyle, jeśli chodzi o nas. Takie są nasze wrażenia. Mam nadzieję, że nie zdradziliśmy za dużo fabuły.
Ale z pewnością takie bardzo krótkie podsumowanie.
Może...
Osobiście nie polecamy tego filmu na randkę.
Tak. Czyli jeżeli chcecie iść do kina, to nie na randkę.
Na pewno nie jest to żaden romantyczny film, na pewno nie jest to film, o którym można później porozmawiać, żeby mieć głębszą relację. Nie.
Nie, znaczy to ważne jest na pewno w związku, żeby mieć e, zdanie, żeby wiedzieć, jakie jest e, zdanie drugiej osoby na temat aborcji, więc na pewno jest to jakiś temat do dyskusji, tylko rzeczywiście ten film jest troszkę e, nie na romantyczną rozmowę, <laughs> może e, dyskusję na ten temat, e, dialog na ten temat.
Na pewno nie na romantyczną randkę.
I tyle chyba chcieliśmy opowiedzieć o tym filmie.
O naszych wrażeniach. Piszcie w komentarzach, jakie wy mieliście wrażenia, może zupełnie inne niż my. Więc zapraszamy do komentowania. I zostawiajcie kciuki w górę, jeżeli wam się podoba. Jeżeli w ogóle chcecie takie odcinki, gdzie dajemy recenzje filmów, bo nigdy wcześniej tego nie robiliśmy i czy to wam się podoba, czy nie. Zostawiajcie komentarze. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.